Po raz trzeci w Galerii Malta organizujemy zbiórkę na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, jednocześnie e, promując kajakarstwo i wioślarstwo, sporty wodne, które są nierozłączne z Maltą.
Mamy tutaj próbę bicia rekordu Guinnessa. Przede wszystkim, czy istnieje już taka kategoria, jeżeli chodzi o, o, o wiosłowanie na ergometrze?
Tak, w związku z tym, że istnieje, to dostaliśmy wytyczne, co mamy pobić. Dla przykładu, chcieliśmy wiosłować przez dwanaście godzin, nie mogliśmy, musimy wiosłować przez dwadzieścia cztery. To jedna z wytycznych, dla przykładu. I następna wytyczna, żeby pobić rekord już ustanowiony, musimy ustanowić dwieście osób wiosłujących przez te dwadzieścia cztery godziny na jednym ergometrze, bo jak za mną widać, ergometrów jest więcej, jednakże nie, musi być tylko jeden ergometr i jedna osoba może wiosłować tylko raz, tylko pięćset metrów.
Już płynęliśmy, dołożyliśmy swoje pięćset metrów do tego rekordu. Fajna inicjatywa, nasza dyscyplina może się przez to tylko bardziej rozwijać, może zyskać na rozgłosie, czego na pewno potrzebuje. I fajna, o, faj, fajna, myślę, rzecz, żeby tutaj w centrum handlowym trochę sobie powiosłować i rozerwać się.
Tak, e, bardzo publiczne miejsce, co sprzyja popularyzacji sportu, to raz, a być może także osoby postronne mówią, a chodź, wejdziemy na ergometr, może spróbuję swoich sił, a kto wie, może komuś się to spodoba i zacznie, albo sam, albo poprzez właśnie dzieci.
Wcześniej jak tutaj czekałam, to wzięłam również udział w wyścigu z dwoma panami, no i um, powiem szczerze, że z Guinnessem było łatwiejsze, bo tam przynajmniej się nie ścigałam, także było trochę spokojniej, to jednak bierze, a, trzeba mieć jednak do tego kondycję, ale no każdy może to zrobić, także naprawdę się cieszę, że mam tam szansę.
Drodzy Państwo, pan, który tutaj właśnie pływa na naszym ergometrze do próby pobicia rekordu, ma siedemdziesiąt jeden lat, ale najstarszy zawodnik, który pływa, który wiosłuje w zawodach Mastersów, ma lat osiemdziesiąt siedem.
Ta maszyna z pozoru niespecjalnie wyglądająca, ona angażuje ponad siedemdziesiąt pięć procent ludzkiego ciała, także rozwija wszechstronnie i moim zdaniem, moim skromnym zdaniem bardzo jest fajna. Ja pracuję w szkole jako nauczyciel wychowania fizycznego i mam ergometr zakupiony przez U K S Wioślarz do swojej dyspozycji i tam wiosłują dzieci od pierwszej klasy do ósmej, znaczy szóstej klasy i potem gimnazjalne i wszystkie sobie chwalą. Przedszkolaki też siadają i bardzo są zadowolone.
Dziękujemy dla małych i dużych.